Co prawda Polska jeszcze nie otrzymała żadnych środków z Krajowego Planu Odbudowy, ale już płaci odsetki od całego funduszu. O co chodzi, skąd to się wzięło i jak wygląda to w praktyce? Ja już nieraz mówiłam o tym, z czym się wiąże Krajowy Plan Odbudowy, z czego jest sfinansowany, że jest sfinansowany z całego Funduszu Odbudowy. Fundusz Odbudowy jest dodatkowo sfinansowany z nowych zasobów własnych Unii Europejskiej, czyli z nowych unijnych podatków, w ogóle z wprowadzenia wspólnych unijnych podatków i sfinansowany ze wspólnego długu. Te wszystkie decyzje zapadły dokładnie dwa lata temu, w lipcu na szczycie Rady Europejskiej, zaraz po pandemii. I ten kryzys pandemiczny stał się po prostu okazją dla Komisji Europejskiej, która rozszerzyła kompetencje właśnie Unii Europejskiej na możliwość zaciągania wspólnego długu. Oczywiście tym razem jest to wpisane jak gdyby precedensowo jednorazowo, natomiast sam fakt, że ta pożyczka ma być spłacona do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku, czyni z niej pożyczkę, która jest po prostu po pierwsze długoterminowa, to znaczy, że jej perspektywa czasowa jest tak odległa, że no każdy, kto rozumie sposób funkcjonowania Unii Europejskiej, zdaje sobie sprawę, że Unia często działa za pomocą precedensów, wprowadzając jakiś mechanizm jednorazowo, potem okazuje się, że trzeba go powtórzyć, że trzeba, że, że trzeba go zaktualizować, że trzeba wprowadzić jakiś aneks, no i okazuje się, że mechanizm po prostu wchodzi w życie. I podobnie jest teraz, tak? Raz wprowadzony mechanizm najpewniej zostanie powtórzony przez Komisję Europejską, więc Komisja, korzystając z tego kryzysu pandemicznego, dała sobie niejako, oczywiście za zgodą państw członkowskich, uprawnienia do tego, żeby, żeby zaciągnąć tą wspólną pożyczkę, no i żeby wprowadzać wspólne unijne podatki. No i z ciekawych rzeczy, o czym pewnie Państwo nie wiecie lub, lub teraz się dopiero dowiecie, Polska nie otrzymała żadnych środków z Krajowego Planu Odbudowy. Ja mam przed sobą odpowiedź na interpelację poselską od ministra Funduszy i Polityki Regionalnej, pana Grzegorza Pudy, który odpowiada, w jakim, na jakim etapie teraz jest cała ta negocjacja, całe te negocjacje z Komisją Europejską. No i co się okazuje? Okazuje się, że te wszystkie kamienie milowe, o których tak dużo mówiono w czerwcu, które zostały opublikowane w czerwcu, na początku czerwca, one były negocjowane już w zeszłym roku, od trzeciego maja do ósmego lipca, no i potem powrócono do tych negocjacji w październiku dwudziestego pierwszego roku. Więc kiedy rząd mówi, że jest zaskoczony, albo jacyś posłowie partii rządzącej mówią, że są zaskoczeni, no to znaczy, że chyba nie są w dobrym kontakcie z poszczególnymi resortami, które negocjowały te kamienie milowe, bo rząd już wiedział, miał tą wiedzę, jakie będą oczekiwania ze strony Komisji Europejskiej, żeby otrzymać te środki z Krajowego Planu Odbudowy.
Co ciekawe, nie jest tak, że decyzja Rady, Rady Unii Europejskiej i zgoda Komisji Europejskiej na Krajowy Plan Odbudowy oznacza, że automatycznie te środki finansowe mają płynąć do Polski. Tak się nie dzieje. Żeby to się wydarzyło, zgodnie z tą odpowiedzią i z rozporządzeniem, które jest do tejże, do tego całego Funduszu Odbudowy, wynika jasno, że Polska musi z Komisją Europejską zawrzeć aż dwie umowy, czyli umowę pożyczki i umowę finansową, bo cały K P O jest podzielony na dwa, na dwa fundusze, czyli fundusz grantowy i fundusz pożyczkowy. Tych umów nie ma jeszcze, nie zostały jeszcze podpisane, natomiast, yy, yy, natomiast jeszcze teraz muszą zostać wynegocjowane warunki formalne, yy, czyli ustalenia operacyjne, które mówią o tym, które określają szczegółowo sposób weryfikacji osiągnięcia mierników, tak zwane mechanizmy weryfikacji. Chciałabym, żeby pewnie rząd się bardziej szczegółowo wypowiedział na ten temat, bo jakoś w debacie publicznej w ogóle nie ma dyskusji na ten temat. I teraz kolejnym warunkiem umowy jest podpisanie umowy finansowej i umowy pożyczki. To są dwa warunki, dwa warunki formalne i jest też warunek merytoryczny. Warunek merytoryczny, czyli zrealizowanie uzgodnionych mierników zgodnie z wynegocjowanymi zapisami decyzji wykonawczej Unii i Unii Europejskiej K P O, czyli kamieni milowych. Krótko mówiąc, do zakończenia tych negocjacji, podpisania tych umów naprawdę zostało jeszcze sporo czasu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Żeby otrzymać środki finansowe, my musimy wykazać, że na odpowiedni okres wykonaliśmy wszystkie mierniki i kamienie milowe. To znaczy, jeśli mamy jakiś kamień milowy wpisany do końca dwudziestego drugiego roku i go nie wypełnimy, to żadnych środków finansowych nie otrzymamy. To znaczy, my nie wypełnimy. Polski rząd nie wprowadzi ustawy wprowadzającej jakiś kamień milowy, no to tych pieniędzy oczywiście też nie będzie. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlaczego takie długie wprowadzenie? I o co chodzi z tymi odsetkami? Bo ten wspólny dług, ta pożyczka na rynkach kapitałowych przez Komisję Europejską została zaciągnięta. I większość państw Unii Europejskiej już w dwudziestym pierwszym roku dostały zaliczki wynikające z K P O. Część państw już spełniła swoje kamienie milowe albo przynajmniej jakąś część i oni te pieniądze już otrzymują. Natomiast Polska nie otrzymuje, a partycypuje w całym tym unijnym wspólnym długu i jest obciążona kosztami. Co więcej, z takich ciekawostek, od początku obowiązywania chociażby wprowadzonego też Funduszem Odbudowy podatku od plastiku nierecyklingowanego, który obowiązuje od pierwszego stycznia dwudziestego pierwszego roku, Polska wpłaciła już do unijnego budżetu ponad miliard złotych. To znaczy podatek, który powinien... No, ja zawsze uważałam, że skoro podatek musi być w Polsce wprowadzony ustawą, no to powinien automatycznie wpływać tylko i wyłącznie do polskiego budżetu i jest to w pewien sposób ominięcie konstytucji, konstytucyjnego zapisu, powinien wpływać do budżetu krajowego. No, automatycznie wpłynął do budżetu, do budżetu unijnego. Jeśli chodzi jeszcze o kilka faktów z Funduszem Odbudowy. Zgodnie z Funduszem Odbudowy i z całą ratyfikacją Polska ma wyższą składkę członkowską. I to być może dwa lata temu, jak sobie Państwo przypomnicie, było takie określenie oszczędnej czwórki, oszczędnej piątki państw, które były przeciwne wprowadzeniu całemu, całego Funduszu Odbudowy. Dlaczego? Dlatego, że się nie zgadzały na ten wspólny dług, więc trzeba było nad tymi państwami popracować. To, to wtedy ten szczyt Rady Europejskiej, on trwał chyba trzy, cztery, pięć dni nawet. No i oczywiście państwa te oszczędne zgodziły się pod warunkiem zmniejszenia ich składki członkowskiej. To nie jest tak, że, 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 że one są tak naiwne, żeby się na jakieś procedury zgodzić. Nie, zgodziły się tylko dlatego, że miały w tym konkretny interes i konkretną, konkretny rabat uzyskały. Cały mechanizm będziemy spłacać do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku. To jest naprawdę e, no, <laughs> perspektywa dla wielu z Państwa tak odległa, że my sobie nie jesteśmy w stanie wyobrazić w ogóle, jaka będzie kolejna kadencja w polskim parlamencie, kto będzie rządził w kolejnej kadencji, a tu <laughs> mamy perspektywę najbliższych trzydziestu pięciu lat, gdzie, gdzie będziemy musieli w tym, w tym całym nowym mechanizmie finansowania wspólnego długu uczestniczyć. Właściwie nieprzewidywalność, nieprzewidywalność. No i co więcej, my poręczamy spłatę również państwom, które nie będą w stanie wywiązać się ze, ze spłaty swojej części. To znaczy będziemy na wniosek Komisji Europejskiej będziemy musieli partycypować w uzupełnieniu tego budżetu unijnego. I teraz co ważne. Zaczynają się pojawiać głosy ze strony posłów i europosłów partii rządzącej mówiące o tym, że Polska powinna wycofać się z Krajowego Planu Odbudowy. Tylko według mojej najlepszej wiedzy nie ma żadnej legalnej ścieżki, żadnej ścieżki przewidzianej prawem, żeby móc się wycofać z tego funduszu. Skoro my ratyfikowaliśmy tutaj w Sejmie ponad rok temu nowe zasoby własne Unii Europejskiej, cały parlament zgodził się na to, prezydent to wszystko podpisał, była pełna zgoda rządu, nie ma możliwości wycofania się z całego tego mechanizmu. To znaczy jest pewnie jedna ścieżka, to znaczy ścieżka w ogóle opuszczenia Unii Europejskiej, no ale to też jest gigantyczny koszt finansowy dla naszego państwa, co jest przewidziane po prostu traktatami, jest przewidziane opuszczenie Unii Europejskiej przez państwo członkowskie, ale to również wiąże się z kosztami. Także mówienie o tym, że, że dzisiaj jest tak łatwo się wycofać, że możemy się wycofać z Krajowego Planu Odbudowy, no możemy odmówić przyjęcia tych środków, oczywiście jak najbardziej, natomiast to nie zmienia faktu, że będziemy musieli uczestniczyć i partycypować w spłacaniu unijnego długu, partycypować w unijnych podatkach. Zamiast właściwie zwiększać wpływy swojego budżetu, będziemy zwiększać budżety budżetu Unii Europejskiej.
No i ten kryzys pandemiczny pokazuje pewien sposób działania Unii Europejskiej, to znaczy kryzys w strefie euro Unia Europejska wykorzystała do tego, żeby kontrolować deficyt budżetowy w państwach członkowskich. Kryzys pandemiczny wprowadził wspólny dług i wspólne unijne podatki. Kryzys migracyjny stał się dobrą okazją do forsowania przymusowej lokacji migrantów, tworzenia limitów imigrantów i tak dalej. Oczywiście nie wszedł w życie, natomiast był pewnym, dzięki sprzeciwowi oczywiście państw członkowskich, ale był, był silnie forsowany i mógł wejść, wejść w życie. Kryzys energetyczny, właśnie teraz obowiązujący, właśnie teraz aktualny, no stał się okazją do tego, co się wydarzyło tydzień temu w, na Radzie Unii Europejskiej, że wprowadzono unijną redukcję gazu o piętnaście, o piętnaście procent. No i to też jest precedensowe wydarzenie, tak, że Unia Europejska jak gdyby nadaje sobie uprawnienia w związku z tym, że jest jakaś kryzysowa sytuacja w całej, w całej Europie, no to my tutaj wymyślamy jakiś mechanizm i na tej podstawie Komisja Europejska przydziela sobie kolejne, kolejne kompetencje, uprawnienia, które nawet nie wynikają w żaden sposób z traktatów. Na nieszczęście Polski wygląda to tak, że polski rząd najczęściej chyba mm, trochę nierozważnie, ale też trochę z premedytacją, zupełnie deklaratywnie inaczej postępuje, a fakty mówią zupełnie co innego. Jedne, jedną, jedną, jedne, jedną opinię czy, czy jedno stanowisko prezentuje premier tutaj w Warszawie, a drugie stanowisko premier prezentuje w Brukseli. I tak było też z mechanizmem pieniądze za praworządność. Miało tego mechanizmu nie, nie być, miał nie obowiązywać. Polska ogłaszała tutaj sukces dwa lata temu, premier Morawiecki ogłaszał sukces dwa lata temu, po czym okazało się, że pół roku później rozporządzenie e, wiążące wypłatę środków finansowych za praworządność po prostu weszło w życie pierwszego stycznia dwudziestego pierwszego roku. I to są fakty, a z faktami się e, po prostu nie ma jak dyskutować. Jeśli będą jakieś pytania do tego <laughs> całego Krajowego Planu Odbudowy, to jest bardzo, to wszystko jest bardzo skomplikowane, to są precedensowe sprawy na poziomie i krajowym, i unijnym. Natomiast no, my staramy się jak najbardziej, jak najbardziej szczegółowo śledzić te wszystkie wydarzenia, żeby być też na bieżąco z tym, jak bardzo polski rząd no, niekorzystne decyzje podejmuje dla, dla Polski, dla Polaków, uzależniając ich o różnych, od różnych elementów, które są na siłę forsowane w Komisji Europejskiej na niekorzyść większości państw członkowskich. To trzeba sobie też jasno powiedzieć, że większość tych pomysłów, które idą z Brukseli, po prostu są na niekorzyść większości państw członkowskich, natomiast podejmowane kwalifikowaną większością na Rady, na Radzie Unii Europejskiej, takie państwa jak Polska, inne państwa małe w Unii Europejskiej nie mają szansy być, być głosem sprzeciwu w tych wszystkich decyzjach i niestety tak to, tak to wygląda, natomiast my staramy się to wszystko <laughs> monitorować i śledzić. Jak będą jakieś pytania, zachęcam do zadawania. No i mam nadzieję do usłyszenia.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.